Okay, here we go. Shouldn't be too close.
To było dobre.
I gotta make sure Luca doesn't see me.
No to co, na cichacza jadymy. Nie, ja wcale nie zwracam na siebie uwagi. Kurde, ja nigdy nie umiem driftu zrobić, ale dobra. To jest tylko gra komputerowa. <laughs> Jaki znak? On zniknął.
Gotta step on him. He's getting away.
Kurde. Ucieka mi.
Now, gotta get closer.
Za nim. Shit. On też nie idzie. Shit, nie za blisko. Spoko, ja sobie ino jada. No, to teraz ekspresówka to przyspieszy kapkę. No ja, jaką ma furę, patrzcie. Cadillaca. No taki poobijany. Pomyślcie, że do warsztatu jada. Ale no, wtapię się w tłum, no. Tylko ta szyba rozbita taka. Nie za bardzo.
Where you going, Luca? Riverside.
Już w ogóle nie powinno być lagów, tak ogólnie. O, shit, wiedziałem, że wpieprzę. O, zwolnij, debilu. Jak jeździsz. O, ale by pieprzył policję. Shit. Gdzie on idzie? Na złomowisko?
Useless junkyard. Nah, Mike doesn't get involved in shit like this.
No to o co chodzi? A, on to przyjechał. To przyjechał. On nie pojechał na śmietnisko. Ktoś ich dalej zajechał. Kurde, ja wiedziałem, że będzie tak zarzucać. Pierona. Co je? Źle? Co źle?
Clemente Slaughterhouse, of course. Looks like Eddie was right.
Okay. I gotta get in there without being seen.
Pierona, jak to nie zauważyli? Kaj jakie wejści? Dobry. Dobry, ja se ino ida. Główną bramą.
I can't let anybody see me until I find out what happened to our guys.
Nikt nie powinien mnie widzieć, a? Porozmawiamy se.
Excuse me.
Yeah, can I help you?
You know how to get into the slaughterhouse over here?
And what would you be looking for in there?
Yeah, my dog ran in there. I'm trying to find him.
Your dog, huh?
Yeah. You know how to get inside or what?
First of all, let me tell you something. You are a terrible liar. And second of all, unless your dog has keys to that building, the only way he could have got in is through the sewer.
Przez kanały, tak? To są kanały? <clears throat> Kaj są kanały? Tutaj. Panie, wleź tam do kanału. O, jakżeś to zrobił ładnie. Tutaj, tutaj nie. Kaj w takim razie. Kajsik tutaj. Kaj to może być? W tym budynku? Tu nie. A to co? Jakiś pijok. Czekajcie, ja się muszę dowiedzieć. Kieryndy. Tutaj? No musi to być tutaj. A tamtędy. Tam jako brama. Znaczy dziura w płocie. Tędy.
The sewer. Maybe that's the way in. Sorry, forgot my bathing suit. Looks like I gotta pry this off.
Ja tędy. Jeszcze zamknij za sobą.
Jesus Christ, that reeks.
Szczury. Idziemy. Że coś ich tu zwiso. Cóż to jest, panie? Pleśń, grzyby.
Shit, that dog could be a problem.
Mówię co jeszcze.
Z psami mogą być problemy. <laughs> Jeszcze go opieprzyli. Psa. A to co? Rura. Jezus Maria! Co je? Z rury woda wydupiła.
Oh, if Luca just stopped by to pick up some steaks, I'm gonna kill somebody.
A cóż to je? Weź pismo. Jezus Maria. A już rozumiem. Cenzurę to muszę dać. Sorry. Nie, że ona była taka brzydka, ale wiecie. Ale wiecie, ale YouTube mnie zadupi, jak to puszcza. Jak to puszcza, to YouTube mnie zadupi. Panie, co w kanałach można znaleźć? Dobra. Mi to odpowiada. <laughs> Hehehe. Mi to odpowiada. Patrzcie, pitbull. Kryj się, kurde, kryj się, kajo się ukryć.
Jesus, would you shut up? What, is somebody there?
Nikogo tu nie ma.
Nobody there, see? So shut up before we turn you into meatloaf.
Jak się on da nie zauważyć?
Shit, there they are. Now I got you, you skinny little prick.
Ja go zastrzela zaraz. Co to? Menele łażą. Co to, handel ludźmi? Będą mięso z ludzi robić? Panie Boże, toż powaleni. Z ludzi chcą mięsa robić.
Okay, time to move.
Okej, Józef skocza tutaj. Kaj sobie mogę wskoczyć? Tutaj na ruły. Idziesz. Pismo żeś przeczytał w kanałach. To idziesz. Yeah. Lubię takie skradanki. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam takie skradanki, ja wam powiem. Gówno tu ja i dymy. Bardzo coś.
Hope the boss knows what he's doing here.
Of course the boss knows what's
That's what I meant.
Wiecie co, ja wam to chyba tak chamsko zrobiłem i już powoli będziemy kończyć. Ale to powoli. A drugą część będzie w następnym czasie. Jezu, pałac jakiś. Kawał mięsa smyczy.
Just having one fucking smoke. Relax.
Ja, zawieraj to.
Nie tutaj, ty kaftanie sokołów. Jezu, ej, to wygląda jak dżownica. Obczajcie. To wygląda jak dżownica. Obczajcie to.
Nah, that was no pig. <laughs> That sounded like...
Like shit in your ears. That was a pig. Just ignore it.
Yeah, but...
You around here or what? Get back to work. The only one will squeak.
Okay.
Shit, kuchorz. Patrzcie, jak idzie. Ludzie. On tu idzie. Kuchorz. Nową godą kuchorz. Ty nie se. Shit. No oni tu są. Gdzieś tam mam dostać.
So, you still thinking about quitting? Yeah, probably next month.
Ludziska, Jezu.
Coming no voice.
Ja w ogóle nie wiem, jak żem się tu znalazł.
Kidding me? Who the hell would hire you?
Jakieś szkielety. Jakieś szkielety. Nie było mnie tutaj, nie ma. Jezu! Prawie mnie przyłapali. Co się tu robi? Tu już mielone. Jezu. Dziwają się. Nie ma żadnego kamyka, żeby im tam rzucić?
Hey, you two. Shift's over.
What do you mean, shift's over?
You got shit in your ears? I said you're done for today.
But I ain't done pounding the beefsteak.
Don't make me say it again. Shift's over. Get the hell out of here.
All right, fine by me.
Damn straight. Let's go.
Okej. Shit, shit, shit. Zawieraj drzwi. Ja mam już normalnie.
Yeah, be right there.
Jezus Maria. Żeby mnie zobaczył. Uff, dobra, już tu nie idę już. Fagasy tu stoją. Fagasy ciulasy, czekaj. Tam gdzieś się lampi.
Think I don't know about the dope. I know where you got the money. Falcone thinks he's got a good racket going, but he ain't gonna get away with it. Come on. How did you get into the States?
I don't know anything. I'm just an accountant.
Don't fuck with me, you egghead bastard. You want to end up just like your buddy here? Come on, take a good look. You think you're tougher than him? After we're done with you, we're gonna grind you up in one of these machines here. <laughs> It's just a question of whether I'm gonna be nice enough to fucking kill you first. <laughs> Hey, what's that fucking stench? Oh! Hey, somebody's over there. Hey, who the fuck are you supposed to be? Jesus Christ, what is Captain Shitbag here to save the day?
Shut the fuck up, Luca.
Hey, I know you. You're the chump who was hanging around with that moron, Barbaro. I thought you were still rotting in the can. What the fuck you think you're doing here?
Falcone sent. He isn't too fond of skinny little cocksuckers trying to turn his guys into mincemeat.
So, you joined up with Falcone, huh? Well, I'll tell you what. If you knew what was really going on, you'd realize that you was better off in jail. But that don't matter now anyway.
Come on, Sammy, not so gentle.
Dobra, ta walka i ja kończę.
This guy sure can't take a beating, huh? This is gonna be a messy one. Come on, break his fucking neck, Sammy. I hate to be You right now, asshole.
Jest. Shit. Panie drogi.
Boys.
<laughs> Dostał po ryju. Dobra, to tutaj zakończymy pierwszą część. Tak więc, jeśli wam się podobało, proszę o ocenę. Oczywiście dziękuję wam bardzo za obejrzenie i siemanko na razie.